Cześć, z tej strony Marek Nuckowski, czyli Kusmanek, a to kanał Na Straży Czasu. Dzisiaj jestem w Bad Hersfeld, uroczym, uzdrowiskowym miasteczku mniej więcej w środkowej części Niemiec, w kraju związkowym Hesja. Hmm, chciałbym Wam pokazać bardzo interesujący obiekt, w zasadzie pozostałości tego obiektu, hmm, mianowicie dawnych koszar Federalnej Straży Granicznej. Zapytacie, skąd w środkowej części Niemiec Straż Graniczna? No właśnie, żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy cofnąć się mniej więcej do czasu po drugiej wojnie światowej, kiedy na gruzach trzeciej Rzeszy mm, powstały dwa państwa niemieckie. Mm, N R D, czyli Niemiecka Republika Demokratyczna, zarządzane poniekąd przez Związek Radziecki, zależne od Związku Radzieckiego, oraz zależne od państw zachodnich, czyli Stanów Zjednoczonych, Anglii, Francji i tak dalej, Republika Federalna Niemiec, czyli R F N, czyli tak zwane Niemcy Zachodnie. Zapraszam. Bad Hersfeld położone jest jakieś trzydzieści kilometrów od granicy między dzisiejszą Hesją a Turyngią. Do czasu zjednoczenia Niemiec w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ta granica stanowiła żelazną kurtynę między wschodem a zachodem. Dogodne położenie Bad Hersfeld sprzyjało temu, żeby zbudować tutaj koszary Federalnej Straży Granicznej, które do czasu zjednoczenia Niemiec mieściły się właśnie w tym mieście. Niestety po roku dwutysięcznym, bodajże w roku dwa tysiące dziesiątym, relikty koszar już nieużywane zostały wyburzone. W ich miejscu powstało centrum logistyczne giganta zza oceanu, ale jednak coś pozostało i te pozostałości postaram się Wam dzisiaj pokazać. Pierwszym punktem, jaki chciałbym Wam pokazać, będzie to, co już gdzieś tam majaczy za moimi plecami, mianowicie pozostałości strzelnicy do broni długiej. Wojska Federalnej Straży Granicznej były wyposażone w broń krótką, a także długą. Słynne karabinki belgijskiej produkcji, belgijskiej firmy F N, które do ćwiczenia strzelania wymagały dość dużego toru strzelnicy. I zaraz Wam ten tor pokażę.
Jesteśmy już na terenie dawnej strzelnicy. Po lewej stronie zachowały się jakieś fundamenty budynku. Niestety nie mam informacji, co dokładnie tutaj było. Dzisiaj, jak widać, jest składnica drewna, ponieważ ten teren jest wykorzystywany przez Hessenforst, przez lasy Hesji. O, widzimy pozostałości betonowego kwietnika, który był kiedyś czerwony, a teraz pomału traci farbę. Zajęła go przyroda. Mamy połowę maja. Przyroda budzi się do życia. Jest naprawdę pięknie. W powietrzu unoszą się zapachy przeróżnych kwiatów, a obiekt jest nieco tajemniczy. Powoli oddaje się we władania przyrody. Zbliżam się do <laughs> skrzyżowania dróg. Wybieram tą wiodącą w lewo. Wejdziemy na teren dawnej strzelnicy. Tutaj widać jakąś głęboką studzienkę zabezpieczoną nierdzewnymi rurkami. W Niemczech większość takich obiektów została zabezpieczona, żeby nic nikomu się nie stało. Tak samo wszystkie, większość jakichś schronów jest pozamykana, niedostępne. Zresztą niektóre ze schronów będziecie mogli dzisiaj zobaczyć. A tam, za drzewami, jest coś, czego wy jeszcze nie widzicie, ponieważ pochłonął to ocean zieleni. Postaram się to zaraz pokazać. Przebrnąłem nieco przez zieloność i przed naszy-, naszymi oczami widać kulochwyt dawnej strzelnicy. Mm, sądząc po długości toru, to była strzelnica do broni krótkiej, mm, która jest tu w okolicy jeszcze jedna i później ją zobaczymy, jeśli oczywiście starczy nam czasu. Jak widać, jest on obudowany drewnem.
Co ciekawe, warstwa ziemi, która stanowiła dawny kulochwyt, jest tak jakby troszkę zebrana. Być może w ten sposób usunięto stąd pociski, żeby pozbyć się zalegającego w lesie ołowiu. I to oczywiście tylko mój domysł, ale jak widzimy, ziemia zachodziła zapewne do poziomu tych desek. Dobrze. Ruszamy dalej. Przebrnę przez ten gąszcz i zaraz pokażę Wam dalszą część strzelnicy. Teraz wchodzimy na tor dawnej strzelnicy dla broni długiej. Jak zapewne widzicie, końca nie widać. Jest on bardzo długi. Na kilka, kilkaset metrów długości. Dzisiaj, jak już wspomniałem wcześniej, teren strzelnicy jest wykorzystywany przez leśników, a także myśliwych, ponieważ na strzelnicy, oj, nie widać, znajduje się ambona, a tam w głębi majaczy kulochwyt, który zaraz sobie z bliska obejrzymy. No, czeka nas dość długi marsz. <laughs> Ten słup, który widzicie przede mną, to najprawdopodobniej lizawka, czyli mm, taki słup, w którym umieszczana jest bryła soli, która namakając od deszczu i wilgoci mm, rozpuszcza się, tworząc solankę. I właśnie tą solankę mm, zlizują jeleniowate, czyli sarny, jelenie. Jest to bardzo istotny składnik diety tych zwierząt.
To tyle łowieckich ciekawostek. Natomiast my dalej idziemy w kierunku kulochwytu. Wracając do łowieckich ciekawostek, tutaj buchtowisko dzików, czyli buchtowisko, czyli miejsce, gdzie te zwierzęta żerują. Jak widać, zwierzyny tutaj nie mało. Wszystko pięknie przeorane. Niestety jest dość mokro. Szkoda, że nie zabrałem kaloszy. No, dziki nam troszkę utrudniły tą eksplorację. Na razie wyłączę kamerę. Już jestem na końcu. Niestety całość jest ogrodzona płotem. W związku z tym chyba się tam nie dostaniemy. Postaram pokazać się, staram się Wam pokazać to, co widać ogrodzenia. Konstrukcje drewniane. Zapewne tutaj były jakieś urządzenia do przedstawiania tarczy. Niestety to tyle. Postaram się obejść jeszcze ten obiekt z boku. Niestety <laughs> obejście okazało się bardzo trudne. Zaliczyłem glebę i darowałem sobie wspinaczkę po stromym, śliskim stoku. Ale znalazłem jeszcze jakieś pozostałości. Mianowicie jakąś niezabezpieczoną studzienkę. A oprócz tego jakąś obudowę. Niestety nie mam pojęcia, do czego te obiekty służyły. Jeśli macie <laughs> pomysł, dajcie znać w komentarzach. A my pomału wycofujemy się z tego, wycofujemy się z tego obiektu. Idziemy do następnego.
Istotnym elementem dawnych koszar były magazyny amunicji. Jak wiadomo, do strzelania i w ogóle do ochrony granic mm, potrzebna była broń. Broń potrzebuje amunicji. Amunicji nie trzymano w, bezpośrednio w koszarach, tylko w specjalnie przeznaczonych do tego schronach, mm, w podziemnych bunkrach, mieszczących się kilkaset metrów od głównych koszar. Niestety jeszcze rok temu brama do tych bunkrów była otwarta. Dziś niestety wszystko jest zamknięte na cztery spusty, dlatego nie pokażę Wam obecnego stanu tych schronów. Pokażę Wam zdjęcia i filmy sprzed roku. Hmm. Niestety same bunkry i tak są niedostępne, ponieważ mieści się w nich schronienie dla nietoperzy. Drzwi są zamknięte na kłódkę, a w środku mm, przez wykonaną w drzwiach pancernych dziurę znajdują się budki lęgowe dla nietoperzy. Po prawej stronie widoczna dawna strażnica. Niestety muszą wystarczyć Wam zdjęcia z zeszłego roku, kiedy to miałem okazję zwiedzać ten obiekt.
Ostatni z obiektów, jakie chciałbym Wam dzisiaj pokazać, to strzelnica do broni krótkiej. Jak już wspomniałem, ja byłem tutaj rok temu, zwiedzałem ten obiekt, niestety wówczas nie udało mi się nagrać filmu, ale postaram się to nadrobić dzisiaj. Wtedy nie dotarłem do tego obiektu, zobaczymy, czy uda nam się dotrzeć dzisiaj. Trzymajcie kciuki. Za drzewami majaczy kulochwyt dawnej strzelnicy. Ma pan małą budowę podobną do tej dla broni długiej. Niestety jest równie niedostępny. No trudno. Brama za moimi plecami to dawna brama wjazdowa na teren tego kompleksu, na teren kompleksu strzelnic i magazynów amunicji. Dziś w dalszym ciągu zamknięta, ale można się dostać tutaj od tyłu, od strony lasu, dlatego właśnie bramę wejściową widzicie na koniec. A ja będę żegnał się z wami i mam nadzieję, że wam się ta podróż podobała. Zapraszam was do oglądania mojego kanału, do subskrypcji, dawania łapek w górę i do śledzenia mojej działalności. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.